Rozdział 4. Wiedza transcendentalna. Bóg, Najwyższa Osoba, Pan Śri Kryszna, rzekł: Ja przekazałem tę niezniszczalną naukę jogi Bogu Słońca Vivasvanowi, a Vivasvan przekazał ją Manu, ojcu ludzkości, a Manu z kolei przekazał ją Ikszwaku. Ta najwyższa nauka przekazywana była poprzez sukcesję uczniów i święci królowie poznawali ją w ten sposób. Ale z biegiem czasu sukcesja uczniów została przerwana i wiedza ta, taka jaką jest, zdaje się być stracona. Przekazuję Ci dzisiaj tę starożytną wiedzę o związku z Najwyższym, ponieważ jesteś moim wielbicielem i przyjacielem i dlatego możesz zrozumieć transcendentalną tajemnicę tej nauki. Arjuna rzekł: Bóg Słońca Vivasvan urodził się wcześniej niż ty. Jak więc mam to rozumieć, że na początku ty przekazałeś tę wiedzę jemu? Bóg, Najwyższa Osoba, rzekł: Wiele, wiele narodzin mamy za sobą zarówno ty, jak i ja, Arjuno. Ja pamiętam je wszystkie, ale ty nie możesz ich pamiętać, o pogromco wroga. Mimo iż jestem nienarodzony i moje transcendentalne ciało nigdy nie ulega zniszczeniu i chociaż jestem panem wszystkich żywych istot, to jednak w każdym milenium pojawiam się w mojej oryginalnej, transcendentalnej postaci. Kiedykolwiek i gdziekolwiek zamierają praktyki religijne o potomku Bharaty i zaczyna szerzyć się bezbożność, wtedy zstępuję osobiście. Aby wyzwolić pobożnych i unicestwić niegodziwców, jak również dla odnowienia zasad religii, ja sam pojawiam się w każdym milenium. Każdy, kto zna transcendentalną naturę mojego pojawiania się i moich czynów, opuściwszy to ciało, nigdy nie rodzi się ponownie w tym materialnym świecie, ale osiąga moją wieczną siedzibę, o Arjuno. Uwolniwszy się od przywiązania, strachu i gniewu, całkowicie pogrążywszy się we mnie i we mnie przyjmując schronienie, wiele, bardzo wiele osób w przeszłości oczyściło się poprzez wiedzę o mnie i w ten sposób wszyscy oni osiągnęli transcendentalną miłość do mnie. Nagradzam odpowiednio każdego, kto podporządkuje się mnie. Wszyscy podążają moją ścieżką pod każdym względem, o synu Prithy. Ludzie w tym świecie pragną sukcesu w swojej pracy dla zysku i dlatego czczą półbogów. Bardzo szybko oczywiście otrzymują rezultaty swojej pracy w tym materialnym świecie. Odpowiednio do trzech sił natury materialnej i przypisanej im pracy stworzyłem cztery klasy w ludzkim społeczeństwie. I chociaż ja jestem twórcą tego systemu, powinieneś wiedzieć, że będąc niezmiennym, nic nie czynię. Nie ma czynu, który miałby na mnie wpływ, ani też nie ubiegam się o owoce działania. Kto rozumie tę prawdę o mnie, ten także nie wikła się w skutki swoich czynów. Wszystkie wyzwolone dusze w czasach starożytnych działały zgodnie z takim zrozumieniem mojej transcendentalnej natury. Dlatego powinieneś spełnić swój obowiązek, podążając za ich przykładem. Nawet inteligentne osoby nie potrafią rozróżnić, czym jest działanie, a czym niedziałanie. Wytłumaczę ci teraz, czym jest czyn, a posiadłszy tę wiedzę, uwolnisz się od nieszczęścia.
Niełatwo jest zrozumieć zawiłości działania, dlatego należy posiąść właściwą wiedzę o tym, czym jest działanie, czym jest czyn zakazany, a czym jest niedziałanie. Kto widzi niedziałanie w działaniu i działanie w niedziałaniu, ten jest inteligentny pośród ludzi i zajmuje transcendentalną pozycję, chociaż zaangażowany jest we wszelkiego rodzaju czyny. Uznaje się, że osoba, której każdy czyn wolny jest od pragnienia zadowalania zmysłów, posiada kompletną wiedzę. Mędrcy mówią, że reakcje jej czynów zostały spalone w ogniu doskonałej wiedzy. Porzuciwszy wszelkie przywiązanie do owoców swojego działania, zawsze zadowolona i niezależna, nie wykonuje ona żadnej pracy dla zysku, chociaż zaangażowana jest we wszelkiego rodzaju przedsięwzięcia. Osoba taka, posiadając pełne zrozumienie, działa kontrolując doskonale umysł i inteligencję, uwalnia się od poczucia własności w stosunku do swojego majątku i pracuje jedynie po to, aby zaspokoić podstawowe potrzeby życia. Ponieważ działa w taki sposób, nie dotykają jej reakcje grzechów. Kto zadowala się tym, co przychodzi spontanicznie, kto uwolnił się od dualizmu i od zazdrości, kto pozostaje stały wobec sukcesu i porażki, ten nigdy nie uwikła się, chociaż czyn pełni. Praca człowieka nieprzywiązanego do trzech sił materialnej natury oraz w pełni usytuowanego w wiedzy transcendentalnej całkowicie wtapia się w transcendencję. Osoba całkowicie pogrążona w świadomości Kryszny na pewno osiągnie królestwo duchowe, ponieważ całkowicie poświęca się czynnościom duchowym, w których rezultat procesu konsumpcji jest absolutny, a to, co zostało ofiarowane, jest tej samej duchowej natury. Niektórzy jogini wielbią półbogów, przeprowadzając dla nich różnego rodzaju ofiary, podczas gdy inni składają ofiary w ogniu najwyższego Brahmana. Niektórzy, czyści brahmacharini, składają w ofierze proces słuchania oraz zmysły w ogniu kontroli umysłu, podczas gdy inni, grihastowie żyjący zgodnie z zasadami, składają w ofierze przedmioty zmysłów w ogniu zmysłów. Inni, którzy zainteresowani są osiągnięciem samorealizacji poprzez kontrolę umysłu i zmysłów, składają czynności wszystkich zmysłów, jak również powietrze życia, jako ofiarę w ogniu kontrolowanego umysłu. Podjąwszy ścisłe śluby, niektórzy zostali oświeceni poprzez poświęcenie swoich bogactw, inni zaś poprzez praktykowanie surowych wyrzeczeń, praktykowanie ośmiostopniowego systemu jogi mistycznej, czy poprzez studiowanie Wed w celu uczynienia postępów transcendentalnej wiedzy. Jeszcze inni, którzy skłaniają się ku procesowi powstrzymywania oddechu, aby pozostać w transie, praktykują ofiarowanie ruchu wydechu wdechowi, a wdechu wydechowi i w ten sposób w końcu pozostają w transie, powstrzymując wszelkie oddychanie. Inni poprzez zmniejszenie ilości przyjmowanego pokarmu składają wydech jemu samemu w ofierze.
Wszyscy, którzy składają ofiary i znają ich znaczenie, zostają oczyszczeni z następstw grzechów i, skosztowawszy nektaru będącego rezultatem takich ofiar, wznoszą się ku najwyższej, wiecznej atmosferze. O najlepszy z dynastii Kaurawów, bez pełnienia ofiar człowiek nigdy nie będzie szczęśliwy ani na tej planecie, ani w tym życiu, nie mówiąc już o następnym. Wszystkie te różne rodzaje ofiar polecane są przez Wedy i wszystkie one zrodziły się z różnego typu działań. Poznając je jako takie, osiągniesz wyzwolenie. O pogromco wroga, ofiara spełniana w wiedzy lepsza jest niż zwykła ofiara z posiadłości materialnych. Ale wszystkie ofiary z pracy, o synu Prithy, kończą się wiedzą transcendentalną. Spróbuj poznać prawdę poprzez udanie się do mistrza duchowego. Zadawaj mu pokorne pytania i służ mu z oddaniem. Samozrealizowane dusze mogą przekazać ci wiedzę, ponieważ ujrzały prawdę. Zdobywszy prawdziwą wiedzę od samozrealizowanej duszy, nigdy ponownie nie ulegniesz złudzeniu, ponieważ dzięki tej wiedzy zrozumiesz, że wszystkie żywe istoty są jedynie częścią Najwyższego, czyli innymi słowy, są częścią mnie. Nawet gdybyś był uważany za największego spośród wszystkich grzeszników, jeśli zajmiesz miejsce w łodzi wiedzy transcendentalnej, będziesz w stanie przepłynąć ten ocean nieszczęść. Tak jak płonący ogień obraca w popiół spalane drewno, tak też, o Ardżuno, czyni ogień wiedzy, spalając na popiół wszystkie reakcje czynów materialnych. Nie ma nic bardziej wzniosłego i czystego w tym świecie nad wiedzę transcendentalną. Wiedza taka jest dojrzałym owocem wszelkiego mistycyzmu. A ten, kto osiągnął dojrzałość w praktyce służby oddania, z biegiem czasu zaczyna rozkoszować się tą wiedzą w sobie samym. Taką transcendentalną wiedzę jest w stanie osiągnąć człowiek pełen wiary, który poświęcił się tej wiedzy i który panuje nad zmysłami, a zdobywszy ją, szybko osiąga najwyższy duchowy pokój. Kto jednak nie posiada wiedzy ani wiary, kto wątpi w pisma objawione, ten nie osiąga boskiej świadomości. Osoba taka upada. Dla wątpiącej duszy nie ma szczęścia ani w tym świecie, ani w następnym. Kto działa w służbie oddania, wyrzekając się owoców swojego działania i czyje wątpliwości zostały rozproszone przez wiedzę transcendentalną, ten faktycznie utwierdzony jest w jaźni. W ten sposób, o zdobywco bogactw, nie jest on związany przez reakcję pracy. Dlatego powinieneś zwalczyć bronią wiedzy wątpliwości, które powstały w twoim sercu z powodu ignorancji. Uzbroiwszy się w jogę, o Bharato, powstań i walcz.